Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu iksdemości. Ja w dzisiejszym odcinku o najważniejszym temacie od dekady, a być może stuleci, yy, czyli o alkotubkach. Ten temat jest tak abstrakcyjnie głupi, a to, co robi rząd, jest skrajnie niebezpieczne i nie chce mi się robić filmu, ale trzeba.
Marszałek Sejmu mówi, że przepisy nie nadążają za rynkiem. Premier pilnie wzywa przedstawicieli resortu zdrowia, a wszystko przez kolorowe tubki z alkoholem, które pojawiły się w sklepach. Specjaliści od leczenia alkoholizmu biją na alarm. My przypominamy obietnicę minister zdrowia, że alkohol zniknie na przykład ze stacji benzynowych. Stanisław Wryk.
No tak, a rząd jak zawsze zajmuje się najmniej ważnymi tematami albo po prostu chce coś zatuszować.
Jak trafiłam na pierwszą terapię, miałam dziewiętnaście lat, przestałam pić, jak miałam dwadzieścia trzy.
Katarzyna wygrała z nałogiem, nie pije od sześciu lat.
Pierwsze moje kontakty z alkoholem były, jak miałam piętnaście lat, czternaście. Jak ja bym zobaczyła coś takiego w sklepie, to no ja bym poszła w to w ciemno.
Boże, co za głupia narracja. No tak, postawić alkoholiczkę i powiedzieć, że musimy to usunąć, bo jak ja wejdę do sklepu, to znowu zacznę pić. Swoją drogą nie wiem, jak ta pani sobie radzi, idąc na przykład do Biedronki, gdzie tam widzi cały dział pięknych butelek alkoholowych, ale akurat szale goryczy przelałyby te małpki w plastikowych, no w tych opakowaniach od musów. Ja bym poszedł dalej, trzeba zakazać wszystkich kasyn, bo nie daj Boże jakiś hazardzista będzie szedł na ulicy i zobaczy kasyno i powie nie, muszę pójść, albo yy, pracy trzeba zakazać, no bo istnieje przecież coś takiego jak pracoholizm i yy, ci ludzie przez to, że muszą pracować, yy, rozwijają swój nałóg. Chciałem jeszcze dodać, że yy, leki trzeba zakazać, no bo przecież yy, ktoś może być lekomanem, ale jak się tak zastanowiłem, przecież leki już i tak są na receptę.
To coś wygląda niepozornie i na pierwszy rzut oka przypomina opakowanie musu jabłkowego.
Wyobraźmy sobie sytuację, że w domu dorosły, trzeźwy, kupi to legalnie w sklepie, położy, prawda, gdzieś w miejscu dostępnym i dziecko weźmie, będąc pewnym, że to jest jego ulubiony smakołyk.
To trochę za szybko się wystrzelę, bo akurat te śmieszne obrazki mam na końcu tego filmu, ale wyobraźcie sobie, że dziecko wypije płyn do płukania w takim oto opakowaniu. E, czyli musimy zakazać produkcji e, płynów do płukania w takich opakowaniach, no bo nie daj Boże, rodzic to legalnie kupi, do domu położy, a dziecko to wypije, myśląc, że to jego ulubiony, ulubiony mus. Jeszcze jak wypije ten alkohol, to pół biedy, no bo najwyżej zwymiotuje. E, a jak wypije detergent, chemię, no to chyba to wyrządzi e, większe szkody, dlatego panie premierze oczekuję jeszcze szybszej reakcji, żeby zakazać takich płynów do płukania.
Tubkach jest alkohol, likier albo wódka.
Kolorowe opakowania, ładne, przyjemne, wpływają na to, że konsumenci sięgają po takie produkty chętniej.
W jednym ze sklepów, to zdjęcie internautów, alkotubka była sprzedawana w kartonie na musy owocowe.
To jest wina pracowników Biedronki, którzy e, te musy zapakowali e, w opakowanie i to jeszcze innego producenta. Ten producent w ogóle powinien pozwać Biedronkę za to, że zrobili coś takiego i narazili na e, szkody wizerunkowe. No ale przecież to dalej nie jest wina tej firmy, że ten produkt znalazł się w niewłaściwym miejscu, a nie w dziale alkoholowym, a no ale idealnie pasuje do narracji.
To jest dokładnie zachęcanie dzieci do spożywania alkoholu. Po pierwsze dlatego, że to wygląda jak soczek. Po drugie, jeżeli to wygląda jak soczek, to bardzo to łatwo ukryć.
Marszałek Sejmu nazwał pomysł złem w czystej postaci.
To jest po prostu doprowadzanie do tragedii, potencjalnej tragedii naszych dzieci.
Producent tłumaczy, że opakowania są wyraźnie oznakowane i mają znak akcyzy.
Jesteśmy zdecydowani na walkę z tym produktem.
No tak, jego jeszcze brakowało, doktora propagandy pana Grzesiowskiego, który zawsze jest w centrum uwagi i musi e, wrzucić swoje trzy grosze i zastanawia mnie, e, czemu on w tej sprawie tak właściwie się wypowiadał.
Premier nazwał sprzedaż procederem. Zapowiedział wyciągnięcie konsekwencji wobec urzędników, którzy, tu cytat, nie wykazali się czujnością i odesłał ministra rolnictwa z posiedzenia rządu, by ten natychmiast szukał rozwiązania.
To była taka szopka, jest transmitowane te posiedzenie i e, premier Polski Donald Tusk mówi tak: Czesiek, ty idź, ratuj nasze dzieci, ja wiem, że ty masz jakąś furtkę, że możesz coś zrobić, idź, zwalniam cię, już możesz opuścić i walcz o nasze prawa. I udało im się, zwolnili Piotra Jabłońskiego, czyli urzędnika z Krajowego Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom, yy, że on jest odpowiedzialny za tą aferę i swoją drogą piątego sierpnia on zainteresował się sprawą, że nie potrzebował e, informacji z mediów, przecież politycy nigdy o tym by się nie dowiedzieli, żeby nie media, oni by chodzili do tych sklepów, mijali te tubki, by nic w tym złego nie widzieli, ale jak to nagle e, wybuchło na e, top jeden temat w Polsce, to tak, musimy tego zakazać i pan Piotr zwrócił się e, do opinii i dostał opinię, że To jest zgodne z prawem, że ten alkohol może zostać sprzedawany w dowolnych opakowaniach, no ale go odwołali, no bo ktoś musi ponieść karę.
Alkohol w opakowaniach, które przypominają tubki z musem owocowym dla dzieci. Nie, ten numer u nas nie przejdzie.
W Polsce w dwa tysiące czternastym roku prawie doszło do tragedii, bo e, jedna z firm e, winiarskich wymyśliła to już dziesięć lat temu, żeby e, alkohol sprzedawać w tych plastikowych woreczkach, jak widzicie. E, wbrew temu, co widzicie w internecie, z tego co sprawdziłem, to do Polski nie doszło. E, było sprzedawane jedynie w Stanach Zjednoczonych i chyba e, na tym zostało. Ale przecież w Polsce było sprzedawane wino w plastikowych torebkach i wyglądało tak. Gdzie był wtedy Donald Tusk?
Ministerstwo Zdrowia w lipcu zapowiadało walkę z tak zwanymi małpkami.
Żeby nie opłacało się takiej, e, takiego opakowania po prostu kupować.
Dostępność jak na razie jest taka sama.
Skandal! Państwo nie zabroniło klientowi kupno produktu, jakiego chce. Swoją drogą nigdy nie zrozumiem tych, co kupują małpki. Przecież to się nie opłaca. Przecież ktoś by mógł wziąć sobie, kupić litr yy, i to przelewać do tych mniejszych opakowań. Ale tak, alkoholizm jest problemem, ale alkoholizmu nie rozwiąże się podnoszeniem podatków ani likwidacją tych małpek. Jeżeli ktoś będzie chciał wypić, i tak wypije. To nie jest żadne rozwiązanie, że tego zakażemy. Przecież daleko przykładów nie trzeba szukać, jak skończyła się na przykład prohibicja. Przecież i tak ludzie wtedy pili.
Według Światowej Organizacji Zdrowia jeden punkt z alkoholem powinien przypadać na ponad tysiąc mieszkańców. W Polsce jest ich cztery razy więcej. A to ma swoje konsekwencje.
Jeżeli dostępność alkoholu jest większa, to młodzież częściej po nią sięga po prostu.
Dlatego powinniśmy zakazać sprzedaży alkoholu w sklepach, powinniśmy stworzyć jeden narodowy sklep, powinien on być jeden na przykład na promień trzydziestu kilometrów, żeby, broń Boże, ktoś chciał sobie dokupić alkoholu, żeby musiał specjalnie jechać. To nie stworzy wcale problemu, że ludzie głupi wsiądą, im skończy się alkohol i wtedy siądą pijani za kółko, żeby sobie ten alkohol dokupić. Jeszcze powinniśmy ramy czasowe, że powinien być tylko... Jest to ogółem chyba w jakimś kraju skandynawskim, że tam są faktycznie narodowe sklepy i one są otwarte od dwunastej do szesnastej.
Uff. W październiku poprzedniego roku wmawiano nam, jakim jesteśmy fantastycznym krajem, jakich mamy rozumnych obywateli, że wszyscy chcemy wolności. Po czym mija rok i władza traktuje nas jak idiotów, którym trzeba tego zakazać, tego zakazać, żeby tego nie robić. I ja się pytam, gdzie jest ta obiecana wolność?
Polska jest na drugim miejscu w Europie w statystykach liczby zgonów z powodu alkoholu.
To nie jest normalne. To tak jakby inne środki psychoaktywne były dostępne na każdym rogu.
I tutaj z tą panią się zgodzę. I alkohol, i nikotyna jest taką samą trucizną, na przykład jak marihuana, a te dwie rzeczy są legalne, a ta trzecia nie.
Szacuje się, że blisko trzy miliony Polaków kupuje codziennie tak zwane małpki. Stanisław Wryk, Wydarzenia.
To jeszcze kończąc ten temat, jeżeli w alkotubkach przeszkadza te zachęcające opakowanie, to bym nakazał jednolitego opakowania na żywność, no bo wchodzi się do sklepu i na klienta pada tyle fajnie wyglądających potraw i dlatego mamy e, tylu otyłych ludzi w naszym kraju i co jeszcze widać po Stanach Zjednoczonych, gdzie tam są jeszcze e, fajniejsze te produkty, jeszcze jest w nich więcej chemii i są jeszcze większe porcje, dlatego e, chyba trzeba coś z tym zrobić, że każde opakowanie powinno być szare, żeby e, ludzie nie byli otyli. Chciałbym, żeby państwo, tak jak z tymi alkotubkami, walczyło yy, z tymi, co powodują wypadek samochodowy, są bogaci i wylatują za granicę i nagle państwo ich nie potrafi w jakikolwiek sposób złapać. A tutaj drugi obrazek, który mi się spodobał. Andrzej rysuje, trochę do tematu podszedł z humorem.
Natomiast no, dziwię się temu, temu, że to tak łatwo da się ten wielu jednak mimo wszystko Polaków się tutaj w tym wzmożeniu poddało, tak? No, wydaje się, że jak komuś się nie podobają jakieś tam pojemniki, w których się sprzedaje jakiś legalny skądinąd produkt, no to mogą po prostu nie kupować, tak? A tymczasem to stało się jakimś, jakimś takim wiatrakiem dla tej Don Quixoterii, z którą można walczyć, a zupełnie nie wiadomo po co, tak? No przecież od, od, od faktu, że ten alkohol, który jest przecież trucizną, tak czy inaczej, jest sprzedawany w trochę innym opakowaniu, no chyba świat się nie zawali, jeśli tak nisko ocenia Donald Tusk i jego ekipa kompetencje wyborców skądinąd swoich, że oni nie są w stanie odróżnić musu od alkoholu, mimo że to przecież na stoiskach z alkoholem będzie sprzedawane, a nie stoiskach z musami owocowymi, no to Ci sami ludzie jednocześnie domagają się, żeby ci ludzie mieli prawa wyborcze, tak? Czyli ten sam człowiek, który nie jest w stanie odróżnić alkoholu od musu, ma odróżnić prawdę od fałszów na przykład w sporze o praworządność.
Cholera, robią wszędzie te same opakowania i nie wiem, czy to, czy to mus, czy to małpka, czy to płyn do płukania. I jak to sprawdzić? Boże, żeby ktoś wymyślił, żeby to podpisać, ale ja czytać nie umiem, bo całe życie scrollowałam tylko TikToki. Do, do pralki to wlać, czy wypić? No dobra, to sprawdzę. Mm. To płyn do płukania. Niestety społeczeństwo głupieje z roku na rok. Jesteśmy coraz głupsi, to chyba widać gołym okiem, a od kiedy wszedł TikTok, no to niestety to przyspiesza.